Cześć wszystkim, jestem Maja, witam Was bardzo serdecznie na moim książkowym kanale. Dzisiaj, jak już widzicie po całej otoczce, będziemy rozmawiali sobie o książce Pozłacane wilki Roshani Chokshi. Tę książkę w naszym kraju wydaje wydawnictwo Galeria Książki i jak widzicie, tutaj leżą dwa egzemplarze, które wydawnictwo wysłało dla Was, więc spodziewajcie się konkursu na YouTubie oraz na Instagramie. Roshani Chokshi jest autorką docenianą na anglojęzycznych rynkach wydawniczych, jak i na tych z innych różnych zakątków świata. Jej książki wielokrotnie pojawiały się na listach bestsellerów New York Timesa na przykład. A jeżeli chodzi o ten konkretny tytuł, to mam wrażenie, że to jest najbardziej wyczekiwana książka 2019 roku, jeżeli chodzi o amerykanskiego booktube'a. Tu bardzo pozytywne zaskoczenie ze strony wydawnictwa, że ona tak szybko w naszym kraju właściwie wyszła. Jest niewiele rzeczy bardziej lub równie wartościowych, co dzieła sztuki, jeżeli chodzi o całe pojęcie dziedzictwa kulturowego, o rozpamiętywanie historii, o poznawanie własnych przodków, korzeni. Dlatego też wielce okropną zbrodnią jest to, kiedy tych dzieł sztuki pozbawia się, tego dziedzictwa kulturowego pozbawia się jakiegoś narodu, jakiejś nacji, szczególnie kiedy robi się to podczas procesu kolonizacji i kiedy jedna nacja ograbia inną z ich dzieł sztuki, a potem zabiera je do siebie i traktuje jak własne, jak swoje zdobycze, jak swoje ozdoby. I to jest właśnie ten temat, który napędza Pozłacane wilki. Tutaj w 1889 roku, czyli jak wiecie, na skraju tak naprawdę dwóch epok, na etapie wielkiej przemiany przemysłowej w Paryżu, stolicy Francji, organizowana jest wystawa światowa, podczas której pewien zamożny hotelarz, a jednocześnie poszukiwacz przygód, Severin, jest w stanie odnaleźć pewnego rodzaju dziedzictwa właśnie, które zostały mu skradzione, z których został ograbiony. Severin otrzymuje swego rodzaju wskazówki, dzięki którym może dotrzeć do tego swojego przysłowiowego skarbu. Natomiast on nie jest w stanie zrobić to sam. I właśnie w związku z tymi poszukiwaniami angażuje kilka osób, których za chwilkę dokładniej omówimy, natomiast on właśnie formuje ich w jedną grupę, no i ruszają na poszukiwania. Tak naprawdę my tych ludzi i to, kim oni są i przede wszystkim jak wyglądają, poznajemy naprawdę przez większą część książki, co wywołuje niemałe zagubienie, no bo wiadomo, jesteście czytelnikami, którzy za bardzo nie znają świata i bohaterów i nagle dowiadujecie się o nich takich szczątkowych informacji krok po kroku. To nie jest tak, że dostajecie opis tych wszystkich osób od razu, jak oni wyglądają, jakie mają korzenie, czym się zajmują i tak dalej. Tylko sporej części z tych informacji dowiadujecie się z czasem, więc przytoczę Wam sylwetki takie bardzo króciutkie trzech moich ulubionych bohaterów. Po pierwsze Zofia. I to jest polski <laughs> akcent w tej historii.
Wow, tak, zgadzam się. Zofia ma korzenie polsko-żydowskie, jest matematyczką i tak naprawdę to, że jest w tej grupie Severina, jest kwestią tego, że miała ona u niego do spłacenia pewien dług. No i właśnie w ten sposób mu go zwraca. Innym genialnym umysłem z tej książki, który uwielbiam, jest Enrique, który jest historykiem. On ma dość skomplikowaną kwestię życiową, bo za bardzo nie ma drogi ucieczki. No i po części właśnie przez to jego kłopotliwe położenie, przez jego skomplikowaną sytuację życiową, jego genialny mózg historyka, jego cała wiedza będzie też służyła Severinowi w dotarciu do skarbu. No i chyba jako ostatniej wspomnę o Laili, która jest tancerką i zdecydowanie ma najbardziej frapującą mnie przeszłość ze wszystkich w tej grupie. Jeżeli chodzi o Pozłacane Wilki, to jest to powieść młodzieżowa, która ma dość mocne klimaty historyczne oraz istnieje w niej parę elementów fantastycznych, magicznych. Jeżeli chodzi o system magiczny, bo warto o tym wspomnieć, myślę, w tej książce jest on <laughs> skomplikowany i mówię poważnie, że jest skomplikowany, bo mam takie nieodparte wrażenie, że po jednokrotnym przeczytaniu tej książki ja nie zrozumiałam tutaj wszystkiego. Ta książka jest skomplikowana i złożona, ale równocześnie bardzo wciągająca. To, że mamy wielu bohaterów, sprawia, że jesteśmy w dużej mierze w stanie się na pewno tutaj z kimś utożsamić, no bo mamy różne charaktery i to jest istotne. Ci bohaterowie, oni przed połączeniem w tę grupę znali się. Mają ze sobą jakąś historię, jakąś przeszłość i kiedy my ją poznajemy, tak naprawdę dzięki temu oni są dla nas tacy bardziej realistyczni, rzeczywiści, no bo to nie jest grupa po prostu obcych osób, która dopiero co się poznaje, tylko to są osoby, które no właśnie już poniekąd się znają i właśnie z tych ich relacji w przeszłości my też możemy się o nich dość sporo dowiedzieć. Jeżeli chodzi o język, to brawo dla tłumacza, bo mimo że jest to książka młodzieżowa, nie jest on najprostszy, co nie zmienia faktu, że książkę bardzo przyjemnie mi się czytało, ale miałam właśnie wrażenie, że przez to, że ten język nie jest totalnie prosty, jak to czasami bywa w książkach młodzieżowych, tylko jest w nim nieco więcej, to też tę książkę jesteśmy w stanie lepiej docenić. A jeżeli coś ma taką historię jak Pozłacane Wilki, ma takich bohaterów, jacy występują w Pozłacanych Wilkach, to warto, aby ten język również poziomu dorównał, no i dorównuje. Jest jedna kwestia, o której trzeba porozmawiać, jeżeli chodzi o tę książkę. Podobieństwo do Szóstki Wron. Ono występuje. Ja nie będę Wam ściemniała, że nie. Szczególnie, że mam nieodparte wrażenie, iż podobieństwo tutaj jest celowe, bo wiadomo, Szóstka Wron była wielkim hitem. I to nic dziwnego, że po tym jak jeden hit powstaje, To autorzy piszą coś, powiedzmy, podobnego, w podobnym klimacie. Wiadomo, to nie jest jeden do jednego, ale niektórzy bohaterowie przypominają bohaterów z Szóstki Wron. Jest jeden <laughs> szczególnie, który tak bardzo przypomina mi Kaza, więc jeżeli ktoś z Was go uwielbia, chciałby trochę więcej poznać postaci w jego klimacie, podobnych do niego, no to może warto sięgnąć właśnie po tę książkę. Są tutaj na pewnym etapie takie drobne podobieństwa fabularne, sam fakt prowadzenia narracji, która właśnie przeskakuje z uwagą na różnych bohaterów, no przypomina to właśnie Szóstkę Wron. Bez wątpienia, jeżeli ktoś z Was Szóstkę Wron przeczytał, a potem przeczyta tę książkę, albo też na odwrót, najpierw przeczyta tę, a potem Szóstkę Wron, to będzie widział podobieństwo, bo ono tutaj jest, ale jak mówiłam, mam wrażenie, że jest ono celowe i że to jest właśnie książka, która powstała trochę na tym wielkim echu, które po prostu rozniosło się po świecie po tym, jak Szóstka Wron została wydana, no bo to był wielki sukces, tak? Tak. <laughs> Pytam sama siebie i sama sobie odpowiadam. Natomiast ta książka skojarzyła mi się jeszcze z jedną powieścią, mianowicie z moją Lady Jane. Nie dlatego, że to jest kropka w kropkę tak samo zabawna książka. Ona jest zabawna, nie w tak wielkim stopniu jak moja Lady Jane, ale też tutaj nie do końca by to chyba pasowało, biorąc pod uwagę całą otoczkę tej książki, klimat, miejsce akcji i tak dalej, i tak dalej. Chociaż nie mówię, że ta książka nie ma w sobie wyjątkowości, bo właśnie teraz przechodzimy do tego, co tę książkę bardzo mocno wyróżnia na tle wielu innych książek. Chodzi mi o bohaterów, o ich totalnie mocne zróżnicowanie, ponieważ wielu z nich jest połączeniem bardzo nietypowych jak na tego typu książki narodowości. I dokładnie może lepiej, żebym nie zdradzała, ale jak już wspomniałam przy okazji Zofii, mamy tutaj również nawet element polskości, więc wow. Bohaterowie różnią się od siebie bardzo mocno nie tylko pod względem etnicznym, że tak to ujmijmy, ale również pod względem charakterów, pod względem przypadłości, na które cierpią, a również pod względem upodobań, preferencji, bo mamy tutaj bohatera, po którego zachowaniu możemy wywnioskować, że jest on osobą biseksualną. Z drugiej strony mamy tutaj bohaterkę, która ma bardzo wyraźne zachowania ze spektrum autyzmu. Oni znali się w przeszłości i ta ich historia jest dość pokomplikowana i mnóstwo wnosi do tego, co dzieje się aktualnie, więc ogólnie ta książka naprawdę bardzo mi się podobała. Nie jestem jedną z tych osób, która powie, że to jest najlepsza książka tego roku, mimo że jest super dobra. Tak czy inaczej, moi drodzy, ja tę książkę Wam gorąco polecam i jeżeli macie ochotę wziąć udział w konkursie na nią, to zapraszam Was bardzo serdecznie do opisu. Tam znajdziecie regulamin, daty. Oczywiście, żeby wziąć udział, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie komentarz. Odpowiedzcie na pytanie, jakie dzieło sztuki, które powstało, nieważne w jakim zakątku świata i w jakim okresie, chcielibyście Posiadać na własność. Tematycznie będzie się to bardzo ciekawie zgrywało z tą książką. Wielki plus za to, że jest tutaj tak dużo sztuki. I moi drodzy, ja już przedłużać nie będę. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli ktoś z Was już tę książkę czytał, czy również macie takie wrażenie, że jest tutaj troszkę szóstki wron, a pozostali niech dadzą mi znać, czy macie ochotę po tę książkę sięgnąć i jak oceniacie okładkę, bo ja przyznam szczerze, że jestem w niej totalnie zakochana i bardzo się cieszę, że mogłam tę książkę przeczytać. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure.